Siemanko, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w czwartym odcinku, e, który poświęcony jest czytaniu opowiadania autorstwa Michała z kanału Manveru. A ogólnie z tej serii to nie wiem, jest który odcinek już chyba z trzynasty? No i przed nami rozdział trzeci, który nosi tytuł Ślub Michała z Katriną. Wedding Michael with Katrina. Eee, no ale tak szybko trochę, no bo w poprzednim e, rozdziale ledwo ją poznał, nawet nie zamienili żadnego słowa, tutaj już by ślub był. Ciekawe, ile minęło od tych wydarzeń z poprzedniego rozdziału. Gdy Katrina Krwistowłosa otworzyła swoje nieskazitelne, a widać, czyli mało minęło, błękitne oczy ujrzała, że leży w ciepłym oraz wygodnym łóżku. Zauważyła, że ma opatrzone plecy i zabandażowane prawe ramię. Ubrana była w białą, lnianą koszulę oraz białe lniane spodnie. Katrin była słaba i lekko bolała, ale żyła. Krwistowłosa kula z rodu Dowakinów miała nieskazitelne błękitne oczy, krwiste ogniste włosy sięgające jej do połowy bioder. Skórę miała barwy śniadej, ramiona łydki umięśnione. Katrina chciała sobie przypomnieć, jak się tutaj znalazła i kto ją tutaj przyniósł. Pamiętała tylko tyle, że wraz ze swoimi dwiema siostrami eskortowała dwójkę rzemieślników, elfa i elfkę. Elf miał na imię Celaristan, a jego siostra Galadwen. W pobliżu elfickich ruin napadli ich bandyci. Katrina dostała w prawe ramię oraz prawy skroń i straciła przytomność. Gdy wstała, poczuła, że jest skrępowana. W plecach czuła ostry, piekący oraz piekielny ból. Czuła, że z jej pleców cieknie krew. Znów straciła przytomność. Gdy po raz drugi się obudziła, zorientowała się, że leży w ciepłym oraz wygodnym łóżku. Nagle do sali, w której leżała Katrina, wszedłem ja. Katrina przestraszyła się i nakryła się kołdrą, aż po same swoje uszy. Rzekłem. Nie bój się mnie, pani. Jestem Michał, syn króla Artura i królowa Alicji z miast Armel z królestwa Gondolbelskiego. Jak się czujesz, pani? Dobrze, lekko boli mnie prawe ramię, ale wszystko jest w porządku, wasza książęca mość, rzekła Katrina, odsłaniając swoją twarz. Dziękuję wam za pomoc. Nie wiem, czy kiedykolwiek się wam odwdzięczę. Pani, dobrze, że byłem w pobliżu. Czego szukaliście w starym lesie? Spytałem. Opowiem wszystko, ale proszę, mów mi po imieniu. Nazywam się Katrina Krwistowłosa. Jestem kula z rodu Dowakinów. Jestem Mon Jun Kazimierza Pierwszego Złotołuskowego oraz Jut Róży Zielonookiej. Czyli pewnie to znaczy, że córką, tak, tych władców. Albo coś w tym stylu. No pewnie zaraz zobaczymy, pewnie tak. Mam też dwie Brinach, średnią Ninę Złotoskrzydłą oraz najmłodszą Sali Srebrny, Srebrzystoskrzydłą. Powiedziała Katrina, uśmiechając się do mnie. A ile dni byłam nieprzytomna? Byłaś nieprzytomna przez cztery dni. Odrzekłem, siadając na krześle obok łóżka Katriny. Mon z języka Dowak Zul znaczy córka. Jun z języka Dowak Zul znaczy król. Jud z języka Dowak Zul znaczy królowa. No, no można było się domyśleć właśnie. Domyślić.
Eee, aż cztery dni byłam nieprzytomna? O, powiedziała Katrina, krzywiąc się z bólu. Powoli, Katrino, moja pani. Wasze rany są jeszcze świeże i mogą pobolewać, rzekłem. Rozumiem, mój panie, już mówię. Diborma, Hyun, Kazimierz Pierwszy Złotołuskowy oraz Dimona Hjut Róża Zielonooka wysłali mnie oraz moje Brinach do Rivandelos, abyśmy sprzedali nasze wyroby, to jest żywność, broń, pancerze oraz wzmocnić naszą przyjaźń i sojusz pomiędzy naszymi narodami i żebym znalazła sobie męża i miłość mojego życia oraz mojego smoczego serduszka. Droga z naszego królewskiego miasta Helospotu, które jest stolicą Junar, Dowakinów z Dragonland, do elfickiego królestwa miasta elfów wysokich Rivandelos była spokojna, bezpieczna. Gdy wracaliśmy z Rivandelos do Helospotu, spotkaliśmy Celaristana, Galadwen oraz Minaslimę, Lady z Rivandelos, obok elfickich ruin na terenie Starego Lasu, waszego gondelbeckiego Junar. Po chwili zaatakowali nas bandyci. Ja zostałam ranna w prawe ramię oraz prawą skroń i straciłam przytomność. Celaristan, Galadwen, Lady Minaslima oraz moje siostry Nina i Sally zostali mocno pobici i uwięzieni. Później obudziłam się tutaj, mój panie, powiedziała Katrina. Odpoczywaj i nabieraj sił, rzekłem jej. Dikulan Manveru, spytała Gweneth, tak w języku elfów brzmiało imię Katriny. Dibormach z języka Dovahzul znaczy mój ojciec, Dimonach z języka Dovahzul znaczy moja matka. Junar z języka Dovahzul znaczy królestwo. Yeah, Katrino? Czy Celaristan, Celaristan, Galadwen, Lady Minaslima oraz moje drugie, drogie siostrzyczki żyją, mają się dobrze? Oczywiście, żyją i są tutaj, odrzekłem. O, znowu coś Michałowi się stało, że jest yy, tu między, no tutaj, no tutaj piszemy razem. I to chyba już drugie takie miejsce, no ale... Albo trzecie, no ale zdarza się. Może coś jak przepisywał, to spację niechcący nacisnął. Dziękuję, Manveru, rzekła Katrina ze łzami w oczach. Odpoczywaj, bardzo cię przepraszam, ale muszę wracać do swoich książęcych obowiązków. Jesteście bezpieczni. Jeśli czegoś będziesz potrzebowała, to służba jest na twoje zawołanie. Rzekłem, wstając i kierując się do drzwi. Byłem ubrany w purpurowy wams, czarne wełniane i aksamitne spodnie. Na nogach miałem brązowe trzewiki. Na plecach miałem płaszcz ze złotogłowiu w barwach rodowych z godłem. W drzwiach spotkałem się z Niną, Sally oraz moją kuzynką Lady Minaslimę, która chciała odwiedzić Katrinę. Lady Minaslima uśmiechnęła się do mnie i pocałowała mnie w prawy policzek. Nagle rzekła: Manveru, mój ukochany kuzynie, Sally i Nina mają małą prośbę. Czy mogą odwiedzić swoją siostrę Katrinę? Oczywiście, że możecie, rzekłem, odrzekłem.
Dziękujemy, rzekły zarówno Nina, Sally oraz Lady Minas Lime. Ja wyszedłem z komnaty, a trzy niewiasty weszły do środka. Katrina, gdy ujrzała swoje dwie ukochane siostry swoją przyjaciółkę, Magdalenę z elfickiego Minas Lime, z rodu wysokich elfów z Rivendella, rozpłakała się ze szczęścia. Oto na kanale X-Raya była e, kiedyś taka Magda, Magda, co Michał z nią pisał, ale to w sumie nie wiem, czy to jest jakieś nawiązanie. Eee. Siostrzyczko, jak się czujesz? Wszystkich nas wystraszyłaś, a przede wszystkim mnie i Sally. Dobrze, że Kulan Manveru był blisko i przybył nam z pomocą. Nina, Sally, e, Dibrinach oraz Lady Minas Lime Melonin, cieszę się, że żyjecie i nic wam nie jest. Czuję się dobrze, ale jestem słaba. Dobrze, że książę Manveru nas uratował. Gdyby nie on i jego dzielni wojownicy, to byśmy z tego cało nie wyszli, odrzekł, rzekła płacząc Katrina. A co o nim myślisz? Jest słodki i przystojny? Spytała z chytrym uśmiechem Sally. Sally, co ty mi tutaj sugerujesz? Spytała rozbawiona Kat. Pytam cię, czy ci się podoba, kochana siostrzyczko. Wygląda jak ciacho, powiedziała Sally, uśmiechając się słodko i niewinnie. A skąd ty to wiesz, Sally? Spytała zaciekawiona oraz rozbawiona Katrina. Jestem dziewczyną, mam swoje sposoby na zbieranie takich informacji, rzekła radośnie Sally, puszczając Katrinie oczko. Tak? Bardzo mi się podoba. Gdy z nim rozmawiałam, to w swoim brzuchu czułam motyle. Czułam też ciepło, ale takie przyjemne i czułam, że rumienię się, rzekła Katrina do Sally. O, ktoś tu się tutaj zakochał po same uszy, rzekła raz, roześmiana Sally, a Nina i Magdalena uśmiechnęły się do siebie porozumiewawczo. Magdaleno, rzekła Katrina do Magdaleny. Tak? Twój kuzyn książę Manveru jest przystojny? Spytała Katrina Magdalena. No, no dobrze, że tak jest rodzina, to rodzinie, to dobrze mówisz. Tak, jest przystojny, ma dobre oraz złote serduszko. Kocham mego kuzyna. Nikomu pomocy nie odmówi, rzekła na pytanie Katriny Magdalena, siadając obok niej na łóżku. Sally i Nina zrobiły to samo. Po chwili Katrina powiedziała, <laughs> ale nie tak propos tego, że z tą rodziną, to mi się przypomniał pewien znany ostatnio człowiek, który udzielał wywiadu, a było to następująco. O rodzinie dobrze albo wcale. <laughs> Ja to wiadomo. Kto oglądał pewne tam wydarzenia sportowe, to wie, o kogo chodzi. No, tak mi się przypomniało. Pozwól, Sally, że odpowiem na twoje pytanie. Oczywiście, że pokochałam całym swoim smoczym serduszkiem Kulan Manver od pierwszego spotkania z nim. Chyba to nic złego, prawda? Au, ale coś mi... Mm. Oczywiście, że to nic złego. Gratulacje, jestem podekscytowana tą wiadomością. Ej, no ale halo, ona powiedziała dopiero, że po prostu jej się podoba, a nawet no nie gadali na ten temat, to dlaczego gratulacje tak jakby byli razem? Dlaczego? A kiedy mu powiesz? Rzekła Sally. Właśnie, kiedy? Rzekła Nina i Magdalena. W swoim czasie. Proszę was, nie mówcie mu. Ja sam mu o tym powiem. Mogę liczyć na wasze zaufanie, rzekła Katrina.
To taka odklejka ze strony tej sali nastąpiła, ale później się chyba zreflektowała. Chociaż nie, nie, nie ława. A nie, dobra, to Nina rzekła potem, to nie. Mm, oczywiście, że możesz nam zaufać. Będziemy milczeć jak groby, rzekły trzy dziewczyny chórem. A prawie bym zapomniała. Przyniosłam ci jedzonko, rzekła pogodnie Nina, podając Katrinie tacę z jedzeniem. Na tacy znajdował się półmisek z ciepłą owsianką oraz kubek z ciepłą czekoladą oraz srebrną łyżeczką do owsianki. Nina pomogła swojej ukochanej siostrze Katrinie usiąść na łóżku i nakarmiła ją. Teraz pokrótce op- opiszę trzy kule z rodu Dowakinów oraz Hilmina Slimę. A one już nie były tak opisywane? Hmm, no dobra. Z rodu Tara Edel z Rivandelos. Kulas Katrina była wysoką, osiemnastoletnią dziewczyną. Miała długie, proste, o barwie krwisto-ognistej włosy, które sięgały do połowy bioder. O, właśnie mi się wydaje, że już był taki opis. A, no, ale teraz pewnie będzie bardziej rozbudowany ten opis na życie. Tak mi się wydaje. Twarz miała pociągłą, oczy miała nieskazitelnie błękitne. Dobra, ale najpierw dopiski przeczytajmy. Hiril z języka elfów znaczy lady, pani. Tara Edel z języka elfów znaczy wysocy elfowie. Nieskazitelnej błękitnej barwy, nos długi i prosty, usta czerwone, uszy lekko szpiczaste. Głowę miała w idealnych proporcjach, czoło wysokie i wypukłe, na czole miała małe krwiste smocze różki, szyję krótką oraz muskula ale muskularną, klatkę piersiową dobrze zbudowaną i umięśnioną, biust obfity, brzuch płaski o dobrze widocznym sześciopakiem. Barki, ramiona i przedramiona umięśnione, dłonie zgrabne o długich, płaskich palcach. Paznokcie dłoni miała pomalowane na czerwono. Katrina posiadała też gruby, smoczy ogon o barwie ognia. O! Czyli oprócz tych rogów i ogon mają e, ci smoczy ludzie. No tak, no to są cechy smoka, tak? Ale to myślałem, że one będą jakieś takie bardziej delikatniejsze. A tu mamy aż ogon, e, który pewnie jest dość spory. E, także tutaj takich jaszczuroludzi trochę przypominają. Mm. Katarzyna posiadała też gruby smok, no tak, udała i uda i podudzia umięśnione oraz zgrabne. Stopa twardej podeszwie, palce zgrabne o pomalowanych paznokciach na czerwono. Kula Nina Złotoskrzydła była nieco niższa od Katriny Krwistowłosej, ale wyższa od Sali Srebrzystoskrzydłej. Nina miała złote sięgające do jej ramion kręcone włosy, głowę też miała w idealnych proporcjach. Czoło wysokie i wypukłe. Na czole posiadała też małe złote smocze różki, oczy barwy płynnego złota. Pod prawym okiem miała Nina małą bliznę, um, nos mały, uszy lekko szpiczaste, usta czerwone. W uszach Nina miała małe złote kolczyki, szyję krótką mięśniową, klatkę piersiową dobrze zbudowaną, biust, biust jędrny, barki, ramiona i przedramienie umięśnione. Dłonie gładkie o długich i nieco pulchnych palcach. Paznokcie obie dłoni pomalowane na szmaragdowo-zielony kolor. Brzuch płaski z widocznym czteropakiem.
Uda i podudzia umięśnione oraz zgrabne. Stopy o twardej podeszwie, palce u stóp delikatne o szmaragdowo-zielonych paznokciach. Nina miała też gruby złoty smoczy ogon. Kula z Sali, srebrny, srebrzysto skrzydła, była najmłodszą siostrą Katriny oraz Niny. Sally miała długie, sięgające do ramion włosy o barwie czystego srebra z białymi końcówkami, które padały kaskadą na jej ramiona. Czoło wypukłe i... O, coś mi się tutaj... Dobra. Czoło wypukłe i wysokie. Na czole posiadała małe srebrne smocze różki. Głowę w idealnych proporcjach, twarz owalną. Oczy barwy czerwonych rubinów. Nos mały i delikatny, uszy o spiczastym kształcie, usta jędrne i czerwone. Zęby trzech sióstr były białe, ostre oraz proste. Pewnie takie dość ostre jak smok. E, policzki nieco pulchne i zaróżo- zaróżowione. Szyję krótką i też umieśnioną, klatkę piersiową Sally miała dobrze zbudowaną, biust jędrny o kształcie dojrzałych jabłek. W talii Sally była nieco e, pulchna, barki, ramiona i przedramiona umięśnione, dłonie gładkie o silnym ucisku oraz długich, pulchnych palcach. Paznokcie pomalowane na złoto. Sally jako Dowakinka również posiadała gruby, srebrzysto-biały smoczy ogon. Uda i podudzia umięśnione i zgrabne, stopy o twardej podeszwie. Palce stóp delikatne i pomalowane paznokcie na złoto. Hilir Magdalena, siostra Ernil Raimunda Pierwszego Łaskawego oraz Hilir Arodir i Hiril Brenil, była wysoką elfką. Miała kruczo-czarne, kręcone w loki włosy. E, tak się zastanawiałem, czy to nie jest też nawiązane do jakiejś postaci, ale chyba, ale, ale to mi się pomyliło z jakąś inną. Nie, bo myślałem, że to może jakieś jak takie ciemne włosy to do Yennefer będzie z Wiedźmina, ale ona miała chyba proste włosy, chyba że w książce było opisane, bo z książką to ja dawno, książkę to dawno tam czytałem bardzo. E, teraz tak to ostatnio miałem tylko z grą kontakt. Hmm, chyba z dwa lata temu w ogóle obejrzałem sobie tak z nudów ten polski serial Wiedźmin z Michałem Żebrowskim w roli tytułowej. Tam Grażyna Wolszczak grała. To chyba mia... chociaż tam nie pamiętam, czy nie miała kręcony w jakiejś scenie. Ich lekko. I tam jeszcze grał ten Zbyszek Zamachowski, grał Jaskra. Marek Walczewski grał rycerza. <laughs> Nic, smut, smutne było, że nikt nie wiedział, że Marek Walczewski to Marek Walczewski, tak mam nadzieję, że nie, nie pomyliłem nazwiska. E, tak się nazywa. I wszyscy mówią, że to jest Stępień z trzynastego posterunku. No bo faktycznie grał Stępnia. Jezu, Stępień, pogromca smoka, ale smok go tam e, skasował. Mm. Tam jeszcze jakiś krasnoluda czy kogoś grał e, Jarosław Boberek, to też było takie dość memiczne. E, No, Jarosław Boberek to bardzo jest znany z ról dubbingowych i zdecydowanie bardziej niż takich ról, które sam grał. No nie wiem, pierwsza rola, która przychodzi mi do głowy, to w sumie ten posterunkowy jeszcze w Rodzinie Zastępczej był, jak to kiedyś leciało w telewizji, ta Polsacie chyba? Nie pamiętam. Mm, dobra. Twarz owalną, cerę mleczno-białą jak u elfów, czoło wysokie i władcze, oczy barwy jasnozielonych diamentów z złotymi plamkami, które migotały. Nos krótki i delikatny, uszy jak u elfów, w uszach miała srebrne kolczyki, szyję krótką, biust obfity, w talii Minas Limy było szczupła, kończyny górne były wysportowane, a tak samo kończyny dolne, brzuch płaski, dłonie o gładkich, długich palcach. Ernil Rajmund pierwszy Łaskawy jest moim kuzynem i najstarszym dzieckiem króla Jana trzeciego Wspaniałego i królowej Lili z Rivandelos oraz spadkobiercą tronu. Ernil Rajmund ma trzy siostry, starszą Hilly Magdalenę, średnią Hilly Arodir, we wspólnej mowie znaczy Patrycja, oraz najmłodszą z rodzeństwa Hilly Brenin a Erwin, we wspólnej mowie znaczy Marta. Okej. Usta miała jenne i pomalowane rubinową szminką, stopy o delikatnej podeszwie. Paznokcie stóp i dłoni pomalowane na różowy kolor. No to taki dość nietypowy, yy, nawet w świecie takim fantasy. A po paru dniach Katrina smogła stanąć o własnych siłach i przechadzała się razem ze yy, swoimi siostrami oraz Lady Magdaleną po całym kasztelu i jego okolicach. Minęło jeszcze parę dni. Katrina odzyskała już w pełni swoją smoczą siłę. Rany jej się zagoiły, ale zostały blizny. Spokojnie spacerowała po dziedzińcu kasztelanu. Kasztelu. <laughs> Kasztelana. <laughs> Oj, dość potężna pomyłka z mojej strony, oj. No zdarza się. W pewnym momencie dołączyłem się do niej. Po chwili spytałem. Jak się czujesz, Katrino, moja pani? Bardzo dobrze, panie mój, odpowiedziała krwistowłosa Katrina. Niczego wam tutaj nie brakuje? Niczego, mój kulan, rzekła Katrina, a na jej policzkach pokazały się rumieńce. Proszę o wybaczenie, ale czy powiedziałam coś, co sprawiło, że na twoich pięknych policzkach pokazały się rumieńce? Spytałem Katrinę. Wybaczam, oczywiście, że nie rzekłaś nic złego, rzekła Katrina, a jej policzki płonęły rumieńcami. Usiądziemy na tej ławce, moja pani? Zaproponowałem. Oczywiście, usiądźmy, odrzekła Katrina i usiadła obok mnie na ławce. Moja pani, czy mogę o coś zapytać? Spytałem Katrinę i spojrzałem w jej nieskazitelne, błękitne, smocze oczy. Proszę, pytaj, zachęciła mnie Katrina, uśmiechając się do mnie. Jesteś najpiękniejszą niewiastą, jaką kiedykolwiek spotkałem. Nie wiem czemu, ale cały czas myślę o tobie. Gdy z tobą rozmawiam, to czuję w brzuchu motyle i miło ciepło. Jeżeli pozwolisz, to chciałbym, żebyś została moją żoną i królową. To rzekłszy, uklęknąłem na jedno kolano. Z prawej kieszeni wyciągnąłem złoty pierścionek zaręczynowy z czerwonym rubinem na środku. I założyłem go Katrinie na palec serdeczny prawej dłoni i rzekłem uroczyście. Ej, no to już założył, a nawet nie spytał, czy się zgadza, ale memiarz.
Katrina Krwistowłosa, Monion Kazimierza Pierwszego Złotołuskowego, Jut Róży Zielonookiej z rodu Dowakinów z królewskiego miasta Hellespotu z Junar Dowakinów z Dragonland. Czy staniesz moją żoną oraz królem mego serca? Jeżeli powiesz tak, to uczynisz mnie najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Jeżeli powiesz nie, zrozumiem to. Nie będę cię do niczego zmuszał. Jeśli potrzebujesz czasu na przemyślenia, to dam ci go. Katrina stała oszołomiona. Po chwili Dovahkiina zaczęła płakać i tuląc się do mnie rzekła. Oczywiście, że tak, że za ciebie wyjdę, mój kulan. Ja też czułem motyle w brzuchu, gdy cię po raz pierwszy ujrzałem tam w elfickich ruinach. Zanim straciłem przytomność po raz drugi, to od razu zakochałem się w tobie i wiedziałem, że będziesz tym jedynym. Ten pierścionek jest bardzo piękny. Mikaldo, panie mój, muszę ci o czymś powiedzieć. Oto mój ród wierzy w smoczych bogów, a twój ród wierzy w pana zastępów. Aha, czyli mamy tutaj niezgodność religii. Co teraz? Nie wiem, czy twój naród będzie chciał mieć za swoją królową i matkę twoich dzieci, ale ja bardzo chcę być twoją królową, żoną i matką naszych dzieci. Słyszałem, że twój Bóg jest prawdziwym Bogiem. Chcę go przyjąć jako swojego Pana i Zbawcę. Aha, czyli chcę przyjąć tak jakby chrzest. Yy. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby ja i cała moja rodzina i cały mój lud przyjął twojego Boga jako swojego? Nie. Wierzę, że, że jest to godne z wolą Pana zastępów, aby każdy lud czy naród mógł go poznać i przyjąć i być jego ludem. Odrzekłem, a po moich policzkach płynęły łzy szczęścia. A to taka chrystianiza- chrystianizacja nastąpiła. Znaczy tak jak nawiązanie można powiedzieć. No to chyba właśnie w średniowieczu też tak było, że poprzez nawiązanie małżeństw można było to... Chociaż może i nie. Mi się wydaje, że chyba można było jakoś to ogarnąć. To wtedy no w średniowieczu zawiązanie, zawrzęcie małżeństwa między jakimś księciem czy księżniczką, czy królem i królową, no to no wiele można było osiągnąć. Można, po pierwsze można było wzmocnić relacje między państwami, sojusz, można też było pewnie jakieś inne cele osiągnąć właśnie. Yy, yy, tak, a po moich policzkach płynęły łzy szczęścia. Dziękuję, mój panie, rzekła Katrina, wciąż płacząc i tuląc mnie w swoich silnych ramionach. A kiedy mój przyszły pan mąż planuje na ślub, wesele i chrzest? Ale jak chrzest, jak jeszcze na dziecka nie mają? Co tak z wyprzedzeniem wszystko? Kiedy moja, kiedy moja pani mojego serca będzie chciała, rzekłem wesoło. Hmm, a co powiesz, żeby nasze uroczystości odbyły się za dwa tygodnie? Spytała Katrina. Dobrze, niech tak będzie, odrzekłem. Minęły dwa tygodnie. Na kasztelu zaczęło roić się od gości. Na nasze dwie uroczystości przybyli wszyscy zaproszeni, czyli cała moja rodzina, cały lud gondolbelcki, goście z Rivandelos, cała rodzina Katriny i jej lud. Przed ślubem odbyło się uroczy- odbył się uroczysty... A, bo jak jestem... Dobra.
Przecież ona musi też przyjąć chrzest, żeby się nawrócić w innej wierze. Jejku, a już... No bo jednak chrzest no z reguły się kojarzy z dzieckiem, tak? Jak para chrzci swoje dziecko. A tutaj zapomniałem, że, że władca też przyjmuje chrzest. A sam o tym <laughs> mówiłem minutę wcześniej, że no tak jak Mieszko przyjął chrzest, tak? Chrzest Polski był. Eee... Naród pan... Dobra. Tutaj, tutaj błąd z mojej strony, bardzo przepraszam. Mm. Przejść tam odbył, tak, tak, oraz całej rodziny i jej narodu. Naród panny młodej i na nią samą wstąpił Duch Święty. Ojciec Katriny ogłosił, iż przyjmuje Chrystusa swego Pana i Boga oraz że wiara swego syna Manweru będzie odtąd wiarą panującą w jego królestwie. Wszyscy zaczęli wielbić Ojca w niebie. Potem odbyło się huczne wesele i wielka uczta. Para młoda i goście weselni swoich domków yy, bawili się wspaniale wyśmienicie, przepraszam. Gdy goście udali się do swoich domków, ja i Katrina zostaliśmy w kasztelu, aby tam odbyć miesiąc miodowy oraz skonsumować nasze małżeństwo. Po paru miesiącach Katrina stała się brzemienna i urodziła mi trójkę dzieci, chłopca i dwie dziewczynki. Chłopiec dostał imię Jan Kamil drugi. A, tu już mamy zaczęty nawet czwarty rozdział, Michał zaczął. Dziewczynki zaś takie imiona: starsza Emilia Natalia pierwsza, a młodsza zaś Ola Maria Magdalena druga. Jan Kamil drugi. Hm. Nie no, to po prostu takie imiona dobrane raczej. Rozdział czwarty. Podróż do Rivandelos. Travel to Rivandelos. No tutaj Michał jeszcze nic nie zaczął. No także to w tym odcinku to by było na tyle, także trzymajcie się, do usłyszenia. No i co? No i cześć!